Dziś zapraszam Was na kolejny odcinek z serii testów produktów hybrydowych. W tym materiale pod lupę biorę markę Folly Nails. Na wstępie jeszcze szybko przypomnę Wam format odcinka. Standardowo zacznę od zaprezentowania i omówienia testowanych produktów oraz testu krycia lakierów na przeźroczystych wzornikach. Później przejdę do testu praktycznego, a na koniec porównamy efekt zaraz po aplikacji produktów oraz po upływie 3 tygodni. Jeśli jesteście ciekawi, jak produkty marki Folly Nails wypadną w tym teście, to serdecznie zapraszam Was na materiał. Cześć, tu Aniela, witam w kolejnym filmie na kanale NGNails. Ok, zacznę od bazy. W dzisiejszym filmie przetestuję bazę Frenchy w odcieniu Light Pink. Produkt nadaje się do wzmocnienia, wyrównania i nadbudowy płytki. Na pierwszy rzut oka widać, że produkt jest dość gęsty. Tym produktem możemy delikatnie przedłużyć i nadbudować paznokcia, czy wyrównać kolor płytki i skorygować jej niedoskonałości. Jak nazwa wskazuje, kolor idealnie nadaje się pod Frencha czy Baby Boomera. Dla miłośniczek natural looku ta baza zaprezentuje się również świetnie jako kolor. Jeśli chodzi o cenę, to bazę Frenchy kupimy za około 61 zł za 10 ml. Kolejnym testowanym dziś produktem jest oczywiście lakier hybrydowy. Mam do przetestowania trzy kolory. Klasyczną czerwień o nazwie Flame Scarlet, mocny róż o nazwie Carmine i delikatny pastelowy fiolet o nazwie Orchid Bloom. Jak widać, hybrydy są bardzo dobrze napigmentowane, ale dla pewności przetestuję jeszcze ich krycie na przeźroczystych wzornikach. Na wzorniki kładę pierwszą cienką warstwę kolorów. Zestawiłam tutaj dla kontrastu jasny pastel z mocną czerwienią. Jak widzicie, lakiery świetnie kryją już przy pierwszej warstwie. Dodatkowo mają bardzo przyjemną, kremową konsystencję. Nie są ani za gęste, ani za rzadkie. Utwardzam produkt w lampie, a następnie nakładam drugą warstwę lakierów. I tak jak można było się tego spodziewać, przy dwóch warstwach uzyskujemy już pełne krycie kolorów na wzornikach. A tak finalnie prezentują się te wszystkie trzy omawiane kolory. Przyjrzyjmy się też bliżej ich pędzelkom. Są one dość długie, gęste i ścięte na prosto, czyli takie, które mnie osobiście najbardziej przypadają do gustu. Hybrydy marki Folly Nails kupimy za około 49 zł za 10 ml. I na koniec omówię oczywiście top. Top, który dziś przetestuję, to top No Wipe, czyli bez przemywania. Oznacza to, że produkt nie pozostawia lepkiej warstwy dyspersyjnej do przemycia. Producent zapewnia, że top zabezpiecza kolor hybrydowy przed blaknięciem oraz wydłuża trwałość stylizacji. Tego typu produkt oczywiście najlepiej ocenić w praktyce, dlatego wrócimy do oceny tego topu w dalszej części testu. Jeśli chodzi o cenę, to top No Wipe kupimy za około 54 zł za 10 ml.
Ok, czas na test praktyczny. Moja modelka ma już przygotowane paznokcie pod nowy manicure, dlatego na płytkę nakładam od razu bazę Frenchy. Zaczynam od cienkiej warstwy produktu, a następnie bezpośrednio na tę warstwę nakładam bazę w większej ilości, aby wykonać nadbudowę. Baza jest bardzo gęsta, więc nie macie się co bać, jeśli chodzi o kwestię spływania i zalewania skórek. Rozkładam bazę, pracując pędzelkiem od boku do boku. Produkt w miarę szybko się poziomuje. Odpowiednio rozłożoną bazę utwardzam w lampie. Przy nadbudowie oczywiście utwardzam każdy paznokieć osobno. Następnie przechodzę do nałożenia koloru. Moja modelka wybrała kolor Flame Scarlet, czyli uniwersalną, klasyczną czerwień. Ten kolor także idealnie nada się na zbliżające się walentynki. No i tak jak można było się spodziewać, po testach przeprowadzonych na wzornikach, kolor świetnie pokrył już przy pierwszej warstwie. Utwardzam pierwszą warstwę w lampie. Teraz aplikuję drugą, choć przy takim kryciu to jest tylko formalność. Przy okazji nakładania kolejnej warstwy rozkładam produkt także w mniej dostępnych miejscach przy skórkach za pomocą pędzelka do zdobień. Pędzelek również pochodzi z firmy Folly Nails. Utwardzam drugą warstwę i na koniec kolor zabezpieczam topem. Top ma bardzo przyjemną konsystencję. Nie jest ani za rzadki, bo nie rozpływa się na powierzchni, a także nie jest zbyt gęsty. Jego konsystencja pozwala na pełną kontrolę nad produktem. Na koniec utwardzam produkt w lampie. Tak prezentuje się gotowy manicure wykonany produktami hybrydowymi marki Folly Nails. Muszę przyznać, że bardzo dobrze mi się pracowało tymi produktami na każdym kroku stylizacji. A teraz sprawdźmy, jak prezentuje się ta sama stylizacja po 3 tygodniach. Jak widać, mamy tu piękne odrosty. Trwałość manicure oceniam 10 na 10. Nie widać żadnych ubytków. Wszystkie produkty trzymają się doskonale. Błysk po tych 3 tygodniach też jest jak najbardziej bez zarzutu. Podsumowując, myślę, że wszystkie produkty zdały dzisiejszy test celująco. Baza jest bardzo przyjemna w pracy, jest dość gęsta, ale w miarę szybko się poziomuje na powierzchni paznokcia. Lakiery hybrydowe mają świetną konsystencję, są też bardzo dobrze napigmentowane, a ich pędzelki są bardzo wygodne w pracy. Top daje piękny połysk i utrzymuje go nawet po 3 tygodniach. No i oczywiście wszystkie produkty trzymają się bez zarzutu co najmniej przez 3 tygodnie. Na pewno jeszcze nie raz będę sięgać po produkty tej marki, bo jestem bardzo zadowolona zarówno z komfortu pracy, jak i efektów. Planuję wracać do Was z tą serią regularnie co miesiąc. Kolejne produkty są w trakcie testów, dlatego jeśli nie chcecie przegapić następnych odcinków z tej serii, to serdecznie zapraszam Was do subskrybowania kanału. Dajcie mi także znać, jakie marki chcielibyście jeszcze zobaczyć w takim teście. To wszystko, co dla Was dzisiaj przygotowałam. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do usłyszenia w kolejnym materiale.